Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam coś, co wydawało mi się, że tak powiem, dla wszystkich znane, aczkolwiek dostałem jedno pytanie, czy mógłbym pokazać na filmie, w jaki sposób działa zawór bezpieczeństwa w kotłach gazowych kondensacyjnych, jako że nagrałem tam jeden czy dwa filmy. No i zastanawiałem się, że czemu nie, mogę to pokazać. I rzeczywiście spojrzałem sobie na YouTube'a i nie tylko, i nie ma nigdzie pokazanego, w jaki sposób użytkownik, no w sumie użytkownik raczej nie ma do tego dostępu, raczej e, serwisant, bo trzeba byłoby przednią osłonę zdemontować, ale w tym kotle Immergas Victrix dwadzieścia sześć dwa i e, zawór bezpieczeństwa trzybarowy, aby spuścić ciśnienie wody z układu, no znajduje się tutaj. Więc jak widać, od dołu nie ma do niego dostępu, nie ma jak tutaj go uruchomić, więc przednia część obudowy musi być zdemontowana, czyli właśnie ta. No ale tak czy siak, rzeczywiście grzebiąc teraz przy kotle akurat z awarią wymiennika, postanowiłem, czemu nie, pokażę, w jaki sposób to działa. Załóżmy, że mamy ciśnienie w układzie, czyli woda w, w centralnym ogrzewaniu jest nabita, albo to ciśnienie jest zbyt duże, jeżeli przekroczy trzy bary, no to ten zawór powinien sam zadziałać i wypluć wodę z układu tędy. W moim przypadku nie ma tu żadnej rurki do kanalizacji, w związku z czym zalałoby tutaj e, mieszkanie w pewnym zakresie, około kilka litrów wody wylałoby się. Ale pokażę Wam, w jaki sposób taki e, zawór działa, jak go uruchomić. Ja tutaj podstawiłem, jak widzicie, e, sobie naczynie, tak żeby uwolnić tą wodę do niego, a nie lać tutaj wszędzie dookoła. I w jaki sposób taki zawór uruchomić? Włączę lampkę, żebyście dobrze widzieli. Spójrzcie. Tu jest taki zawór. Są tu strzałeczki w prawo, lewo. W lewo kręcić się za bardzo nie da. W prawo da się kręcić. W lewo da się kręcić i w prawo, gdy pociągniemy do siebie i już mamy spuszczone te ciśnienie. A gdy chcemy tylko kręcić, to możemy teraz w prawo. Zobaczcie, o co chodzi. Teraz mamy ciśnienie w układzie i jeżeli zacznę kręcić w lewo, to mam tu blokadę. Nie da się, po prostu się nie da. Gdy zacznę kręcić w prawo, to tak jakby coraz bardziej ten zaworek zaczyna się otwierać i tak przeskakuje. Więc z każdym przeskoczeniem i z każdym obrotem jest coraz bardziej, że zacznie już woda się wylewać, ale w bardziej kontrolowanych warunkach. I zaraz to zademonstruję. A jeżeli chcemy natychmiast spuścić ciśnienie, na przykład serwisant, gdy przy kotle coś robi i chciałby natychmiast spuścić ciśnienie bez zabawy przy grzejnikach, przy e, na przykład odpowietrzniku, czy w jakiejś dolnej części instalacji, gdy jest e, możliwość usunięcia wody, to można ten korek czerwony, który tutaj się znajduje, po prostu pociągnąć do siebie. Jeżeli pociągniemy go do siebie, wówczas natychmiast spuszczamy, pod oczywiście ciśnieniem, jakie jest w instalacji, wodę w tym, dol-, w tym dolnym miejscu. Zobaczcie, ja spróbuję pociągnąć, najpierw Wam pokażę tą pierwszą opcję, czyli pociągnę do siebie, zobaczcie.
Słyszeliście? I teraz pokażę Wam tutaj. Jeszcze raz, pociągnę do siebie. Tak więc to jest taka opcja na szybkie spuszczenie, e, zmniejszenie ciśnienia w instalacji. Tak jak słyszycie. Nie zaleca się zabawy tym zaworem. Dlaczego? Bo pomiędzy tam uszczelkę w tym zaworze, szczególnie jeżeli już ten zawór ma ileś lat, ileś naście lat, może jakiś syf, brud z instalacji się dostać i będzie cały czas e, kapać z tego zaworu. E, no i ogólnie przestanie być on szczelny. E, nie mówię, że tak się stanie na pewno, ale jest to prawdopodobne. Tak więc jeszcze raz pokazuję pierwszą opcję, czyli na szybki zrzut. To jest po prostu pociągnąć do siebie. Zobaczcie. Tak więc pokazuję Wam to, bo może dla Was to być ciekawe na całe życie, żeby wiedzieć, jak to działa. Bo gdy ktoś pierwszy raz do tego podchodzi, czyta tutaj informacje, trzy bary, sam zadziała, ok, jakieś strzałki w prawo, lewo, w lewo nie da się kręcić, w prawo się da. I o co tu chodzi, co się stanie? Na pewno najważniejsze, żeby zapewnić przynajmniej takie wiadro wody, czyli tyle, ile znajduje się w kotle wody. W kotle będzie, nie wiem, strzelam cztery pięć litrów, może mniej znacznie, ale na pewno to jest nad grzejnikami, nad ogrzewaniem podłogowym. No i oczywiście wszystko zależy od tego ciśnienia, ile jest nabitej tej wody. Ta woda także znajduje się tutaj w naczyniu przeponowym, więc strzelajmy, że przynajmniej takie wiadro jedno, a drugie ewentualnie z boku warto mieć na wszelki wypadek, żeby spuścić tą wodę. Może się zdarzyć taka sytuacja, że wy sobie tu pociągniecie ten zawór do siebie, tak, o, puścicie, ale to dalej będzie ta woda leciała, bo zawór się zatka czymś, jakimś brudem, który znajduje się w instalacji. Może się tak zdarzyć i bądźcie po prostu na to przygotowani. E, oczywiście ta woda się niebawem skończy, więc to nie jest, że będzie ciągle leciała, ponieważ od spodu mamy tutaj dopływ wody zamknięty, więc tylko tyle, ile jest w kotle. No dobra, tak więc to jest jeden ze sposobów, czyli pociągnąć do siebie i woda leci. Jeszcze raz pokazuję. Pociągnąć do siebie i puścić, gdy będziemy gotowi. Dobra, e, oczywiście z każdym takim e, pociągnięciem do siebie i przeleceniem wody, że tak powiem, płucze się e, ta uszczelka i ten zawór, więc może być tak, że pociągniecie do siebie, puścicie i woda cały czas leci. I jak jeszcze raz pociągniecie i puścicie, to nagle będzie wszystko ok, zawór znowu będzie szczelny. Druga opcja jest taka, że tak jak tutaj mamy na strzałkach, możemy kręcić, w lewo się nie da po prostu, ale w prawo da się, ale liczmy ilość tych przeskoków. Dlaczego? Zaraz Wam pokażę. Więc pierwszy obrót zgodnie z kierunkiem wskazówek zegara. Zobaczcie, da się kręcić w prawo. I w kontrolowanych warunkach możemy spuszczać wodę. Ale bardzo często jest tak, że pierwsze dwa trzy obroty nic nie będzie leciało. Więc kręcę w prawo, woda leci.
I zaraz usłyszymy takie charakterystyczne kliknięcie. O, kliknięcie już przestało lecieć. Tak więc jeszcze raz, troszkę w prawo. Odblokowujemy. W kontrolowanych warunkach możemy w lewo zatrzymać. Znowu w prawo. Możemy cofnąć. Tak więc zawór w ten sposób działa, że ciągniemy do siebie, więc szybko spuszczamy, albo w prawo kręcąc. Możemy tak troszeczkę spuszczać. Tak w kontrolowanych warunkach. I potem on przeskoczy i znowu wróci, jakby na swoje miejsce. Tak jakby był taki, taki schodek i nagle klik znowu blokuje. Tak więc taka ciekawostka. O, tu spadło coś. To czerwony jakiś taki. Gdzieś mi tu spadł chyba taki czerwony element, bo przed chwilą to było zablokowane. Tak więc w ten sposób możemy działać, czyli kręcąc w prawo, to w kontrolowanych warunkach możemy takie przeskoki robić. Czasem jest tak, że po kilkunastu latach kręcimy pierwszy raz przeskok, nic nie leci, drugi, nic, trzeci, nic. I czwarty dopiero na przykład obrót zaczyna coś już syczeć, lecieć woda. Jest też opcja taka, że gdy była taka potrzeba, możemy pociągnąć do siebie i gdy mamy pociągnięty do siebie ten korek, to wtedy możemy w lewo kręcić. I może być taka potrzeba, żeby tyle obrotów, ile teraz zrobiliśmy, z powrotem na pociągniętym do siebie korku przekręcić tyle razy, ile było na początku, czyli cztery razy w prawo, teraz cztery razy w lewo i później będzie wszystko znowu szczelne, będzie wszystko ok. Oczywiście, żeby zweryfikować, czy zawór jest szczelny, tak jak teraz widzicie, to wystarczy dopełnić instalację teraz, bo jak widzicie ciśnienia już teraz nie ma, więc po prostu za pomocą tego e, tutaj o zaworu włączmy dopływ wody i nie powinno kompletnie, zobaczcie, woda leci, ciśnienie rośnie, ale nic nie powinno tutaj ciec. Poczekajmy do powiedzmy jeden i dwie dziesiąte bara. Oczywiście można więcej. I sprawdźmy, cały czas nic nie ma. Tu jest jakaś kropla, która wisi, ale ona jest cały czas. Tak więc, jak widzicie, wszystko w najlepszym porządku. Jeszcze raz Wam pokażę, jak to działa. Tak więc jest taki zawór bezpieczeństwa. Ok, zatrzymam już dopływ tej wody. Moment. Pokazuję to, bo rzeczywiście nie ma takiego filmiku, a w filmach, które są dostępne w internecie od serwisantów czy osób prywatnych, no nie ma jak to działa. O, mamy tu ile? jeden i osiem dziesiątych bara około. I co tu widzimy? To są jakieś pojedyncze krople, ale rzeczywiście one jakby nie stoją, prawda? Tak jakby zwiększa się ilość. Co możemy w tym wypadku zrobić? Możemy Zobaczcie. Lekko docisnąć całość, całość, tak jak tutaj jest ten korek. Poruszać. Możemy oczywiście, to niekoniecznie musi być skuteczne. Chodzi o to, że mogło się pomiędzy ten zawór bezpieczeństwa jakiś brud dostać. Eee, po prostu. Więc w takim wypadku, jeżeli, tak jak widzimy teraz, to troszkę cieknie, a my zrobiliśmy dwa obroty w prawo, to w tym wypadku ja co zrobię? Pociągnę do siebie, zacznie woda szybko lecieć, ale ten korek przekręcę w drugą stronę. Gdy pociągniemy, wtedy możemy kręcić w drugą stronę. Zobaczcie, pociągnę, będzie trochę syczeć i będę kręcił w lewo o jeden obrót. O, spróbuję to w ten sposób, bo łatwiej to utrzymać. Zobaczcie, ciach. Ciśnienie dosyć spore. O, i teraz zobaczcie, mogę kręcić w lewo. I już jeden obrót o, zrobiłem. I może się okazać, że już teraz będzie wszystko szczelne, tak jak ma być. Tak więc przy każdym takim spuszczaniu przy okazji czyści się ta uszczelka i ten przepływ wody tak jakby pod tym ciśnieniem czyści ten zaworek bezpieczeństwa. Nie polecam go się nim bawić, używać. On jest zaworem bezpieczeństwa, automatycznie sam zadziała, ale można go przetestować i to serwisant powinien robić, my nie. Ale pokazuję Wam, jak to działa, jakie są możliwości tego zaworu, tak żebyście po prostu to wiedzieli na całe życie, bo jestem przekonany, że sporo osób o tym nie wie i się zastanawia, jak spuścić ciśnienie, gdy na przykład, nie wiem, wymieniany jest wymiennik ciepła, no to serwisant pociąga do siebie naczynie od spodu i po prostu wciąga tą wodę, znaczy wylatuje ta woda i wówczas może przystąpić do prac w górnej części kotła, kotła na przykład wymieniając naczynie przeponowe, pracując przy wymienniku ciepła, wymieniając go, czy też w innych po prostu elementach. Chodzi o to, żeby czy tam pompę wymienia i inne takie. Oczywiście przy pompie można odpowietrzyć, tutaj śrubę w lewo i tak dalej, ale to już może na inny film. Tak więc jak widzicie, już teraz nic nie kapie, a to co tutaj jest, no to jest. Ciśnienie utrzymywane jest, ani kropli więcej nie ma. Dobiję jeszcze do półtora, żebyście mogli zobaczyć. Jakby co, to zrobię jeszcze obrót jeden w lewo, bo w sumie dwa zrobiłem w prawo. Dobijmy do półtorej. Chwila. Już jest prawie jeden i pół. I tak jeden i dwa, zwykle więcej nigdy na kotle nie ustawiam, takie jest zalecenie. O, ciach! Zobaczcie. Nic, żadnej więcej kropelki nie ma. Tak więc to, o czym mówiłem wcześniej, może się trochę nagadałem, ale chodzi o to, że gdy robimy obroty na przykład trzy w lewo, to przy pociągniętej tej gałce powinniśmy też te trzy obroty e, z powrotem zrobić. Jako że ja e, zrobiłem tu dwa, a teraz wróciłem o jeden, to zgodnie z tą zasadą, żeby na wszelki wypadek nic nie robić, po prostu pociągnę teraz do siebie i wrócę z powrotem, przekręcę w lewo, bo teraz się nie da w lewo. Muszę pociągnąć zawór i w lewo z powrotem przywrócę. No, tylko zrobię to tak całą, tak w ten sposób, bo tak ciężko. Tak, pociągnę do siebie i przekręcę w lewo.
O, i teraz mogę kręcić już w lewo. Ok. W tym momencie jestem dokładnie w tej samej sytuacji, jak byłem wcześniej, gdy wszystko było działające. Mam nadzieję, że ta informacja Wam się przyda, bo mm, zauważyłem, że nikt tego nie pokazuje, a to jest taka dosyć istotna kwestia, gdy e, czysto informacyjnie Wam to mówię, bo oczywiście nie powinniście w ogóle otwierać kotła i cokolwiek w nim robić, ale myślę, że taka wiedza czysto teoretyczna może Wam się przydać. Jak widzicie, ciśnienie tu jest. Z-, jeszcze zwiększę do półtorej bara, a nawet dwóch. Jeszcze chwila. To jest ciśnienie oczywiście z wody, z wodociągów. Dopuszczamy. Ok, mamy dwa bary, już Wam pokazuję. Tak więc gdybyście kiedyś coś z tym zaworem robili i nie umieli opanować, bo cały czas z niego cieknie, to spokojnie, kilkukrotnie przeanalizujcie, wróćcie do pozycji poprzedniej. Mamy dwa bary. No i takie pojedyncze, pojedyncze krople tu jeszcze są, ale myślę, że to już nie stanowi problemu. Wiecie już, o co chodzi. Ja tu zaraz spuszczę te ciśnienie, bo oczywiście jest za wysokie. I jeszcze raz w lewo przekręcę i będzie wszystko szczelne. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się, pozdrawiam. Tak więc już wiecie, w jaki sposób użytkować zawór bezpieczeństwa, czyli do siebie. Szybkie spuszczenie. W prawo to jest kontrolowane spuszczanie. Możemy wrócić w prawo, lewo. Słabiej, mocniej. A tylko ciągnąć do siebie. Gdy jest przy, przyciągnięty do siebie ten czerwony korek, możemy w lewo przekręcić na pozycję wcześniejszą po prostu. Tak więc ja pociągnę do siebie i w lewo jeszcze. O, zobaczcie. Klik. O, dobra. Jak dobrze pamiętam, miałem jeszcze o ten jeden obrót wcześniej. Tak więc temat zamknięty. I tak szybciutko możemy spuścić ciśnienie. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć. Chyba wszystko temat ogarnięty. Gdzieś tu ten czerwony kapturek mi spadł, ale zaraz go... A tu jest czarny taki kapturek, widzicie? Padł mi tutaj z oznaczeniem. Tak to wygląda. Zaraz go tutaj nałożymy. Myślę, że takie ciekawostki dla Was są spoko, więc nagrałem dla Was ten film. Trzymajcie się, pozdrawiam. Zawór bezpieczeństwa w kotle gazowym, kondensacyjnym, dwufunkcyjnym. Tutaj trzy bary w instalacji centralnego ogrzewania. Cześć!